No siema widzowie, tutaj Piggy Squad, zgadnijcie, w co gramy. Jeżeli macie zdrowy wzrok, to widzicie, że Survive the Killer. No graliśmy już ostatnio dla was.
A jeżeli nie, to idź do okulisty.
A jeżeli nie, to idźcie do okulisty i jeszcze nawet byście mogli iść też do dentysty. Nie no, przepraszam widzowie, to mi coś kazała powiedzieć, nie ja. Ja bym tak wam nie powiedział.
Prawda.
Więc tak widzowie, no już dla was ostatnio nagraliśmy odcinek z Survive'a. Jeszcze teraz, akurat w tym momencie, jak teraz nagrywamy, to jeszcze go nie zmontowałem, ale on już ogólnie jest na naszym kanale raczej. Teraz. No i wam muszę powiedzieć, że było całkiem śmiesznie dzięki Zuzi, bo ona była całkiem śmieszną killerką i też ogólnie była śmiesznym survivorem. Tylko nie wiem, gdzie ta Zuzia znowu teraz pobiegła. Ona już pewnie w grze jest, a ja sobie tutaj jestem w lobby.
Mhm.
Obserwuj tą gówniarę. Ta sekundę w liściach się ukryła, no dobra, okej, rozumiem. Killer widzę, że nie do końca atakuje, okej.
Tu niedaleko leży inhalator.
Inhalator. Zuzia, no weź już zakończ tą grę. Okej, widzę, wróciliśmy do was po przerwie krótkiej, Zuzia wreszcie wyszła.
O, ja się zresponowała w czyimś domku. Czyj to jest?
Jestem już tutaj za Zuzią, już mi się nie wymknie.
Przywitajmy się. Cześć widzowie.
Czekaj, musimy się przywitać z widzami.
Chodź obok niego.
O Zuzia!
Cześć widzowie, tutaj Zuzia i Misiu z kanału Piggy Squad.
Cześć widzowie. Zuzia zgadła. Jesteśmy Piggy Squad i gramy w Survive the Killer, znowu.
Zuzia!
Zuja, no. Zaraz obejdziemy ją spokojnie. O, już ją znalazłem.
Ty nagrywasz tego live'a? Bo ja nie mam, że jest jakiś live.
Nie, to jest odcinek.
A, no to czemu mi nie mówisz?
Przecież powiedziałem ślepota ci kurska wtedy.
Ślepotogórska?
<laughs> Tak. Taki jakiś randomowy przesuwek. A, już ją mam w celowniku, proszę bardzo.
iPhone.
No, cały czas za Zuzią, żeby, wiecie, było trochę ciekawiej tutaj. O, o. O, o. <laughs> Zuzia mi weszła do mojej szafki. Ło, tu jest aż trójka, kurde.
No i mamy już pełną szafkę, spadaj.
Już sobie się tam jedna osoba zmieściła. Ło, co tu się dzieje? No czemu ty źle weszła na niego?
Bo oni się tutaj zabijają, to jest wielkie party.
Zuzia, czemu ty na niego weszła? No przecież teraz masz rękę przyciętą.
Wiem, trochę szczypie.
No, kurier, o nie!
No i czemu na niego weszłeś?
Czemu już na niego weszła? Przez ciebie, kurde!
Teraz mogę uciec.
Jezu, jak się wychodzi stąd? Co jest ta cwaniara? Już myślała, że mnie zwieje, no nie.
O hej.
No właśnie. I by się można było oczywiście skryć nieźle.
O ty mnie zawsze znajdziesz.
No widzisz, bo ja jestem niezły.
O, laptopik.
Laptopix. Wow, ten już ściągnie giga widzę.
Jest w szafce. Chodźmy go, pokażmy jej.
Gdzie, której? O, rzeczywiście. No wracaj tu! O nie, Zuzia, wyjdź stamtąd! Kurde. Jak on mnie nie widział?
Nie widział.
<laughs> Szczypie cię jeszcze?
O, ale czerwony.
Rączka?
Szczypie, szczypie.
Szczypie, szczypie, jak szczypawica pewnie.
No i po co tam włazisz, potem uciekasz? Myślisz, że zabawna jesteś?
Się spierdzieć tam musiałam.
Aha, ty chciałaś się spierdzieć. Dobra.
Żeby nikogo nie zaczadzić.
<laughs> No już to właśnie zrobiłaś, bo ja to czułem niestety. Powiem, że tak dwie gwiazdki na 5. Czemu znowu do killera idziesz?
Ej, on się zaciął, czy mi się gra zacięła?
Killer się zaczął.
A ona?
No <laughs> ona też, co ona tu w ziemi robi, kurde?
O, to było dziwne.
Wow. No, trochę.
Dostałam 60 pieniążków.
Smartfon. Ja dostałem 44.
Czemu ja ciągle się pojawiam u tej Belli w domu?
A, no bo to jest twój dom nowy.
Nie chcę tu być, to śmierdzi nubostwem.
Taki... Ty też. No to macie dużo wspólnego ze sobą całkiem, widzowie.
Ej, to jest największa chata.
Chciałabyś.
Fajna.
Jeżeli chodzi o chatę, to kurde masz na wzgórzu chatę. Chatkę.
Ej, chodź, zabijemy się na samej górze tego domu?
Ja nie wiem, gdzie ty jesteś, Cenaro.
To sobie zobacz.
Nie, wyjdź przed niego.
Nie.
<laughs> Nie, wyjdź przed niego, powiedziałem ci.
Nie.
Jak się wspinasz po tej drabinie? Jezu, jaki jest dziwny ten dom jakiś.
Nie, próbuję właśnie wskoczyć na górę, ale coś mi nie idzie.
Jezus, jak to się robi?
Może dam radę. O.
To się robi tak. Nie, nie da się.
Jestem!
Nie da się, mówię.
Ja dam radę.
No to źle da się, albo nie da się.
Zjechałam stamtąd.
Nie, nie da się, widzę, sorry.
Ej, czy ja jestem...
Jakiś...
Ej, czy ja umarłam i nie jestem spełniona?
Tak, jakiś gówniarz z killerem ogólnie, jakiś dziwny.
Kurczaczek. A nie jestem.
Kurczaczek, no. Jaki kurczaczek, czemu to powiedziałaś? No Jezus!
O. Króliczek, ty dał mi.
Króliczyk.
Ej, znowu jestem u Belli.
Zuzia, przestań mi to mówić cały czas, ja wiem już o tym. A Bella gdzie?
Gdzie jest?
A Bella jest w twoim domu, czy jak to działa?
Nie, też jest tam.
Heh. Bella ciao. O, Bella ciao, Bella ciao.
O, ten dom jest fajny.
Ja nie wiem, czy ty były jesteś z mi spokój.
Ej, ale gdzie jest mój dom?
Nie ma, no usunięty został.
Ej, no serio, nie ma go.
No.
Głosuj na mapkę.
No zrobiłem to, ale gdzie ty w ogóle jesteś teraz? Bo kupę mi się chce.
To idź.
Szkoda, że nie było słychać pierdolonego, był słyszalny.
Było.